I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to.
Siemanko! W dzisiejszym odcinku będę czyścił wtryskiwacze gazowe, bo mi w białym Fordzie, no w sumie tylko on jest z gazem, hałasują. Byłem wczoraj z Kasią na myjni, ale dzisiaj samochody już tak są brudne. Robię też komputer pokładowy do próby. Tutaj macie widok, ale to na kiedy indziej. Same wtryskiwacze już zdemontowałem. No nie jest nic trudnego, tak naprawdę są dwa wężyki, jeden wężyk wchodzi w kolektor. No tutaj jeszcze, jakbyście widzieli, przyniosłem od razu sobie ten panel środkowy, bo będę tam montować ekranik. No, odkręcamy tutaj tą śrubkę, on jest na klucz imbusowy. Delikatnie wyciągamy obcęgami, bo taka sprężynka może Wam wypaść. Uważajcie, żeby tego nie zgubić, bo to będzie bardzo przydatne. Na środku jest taka sprężynka i tam jest taki tłoczek, który jest popychany. A gdy wtryskiwacz dostaje prądu, to ten tłoczek jest odciągany i uchyla się tam. I wtedy gaz jest wtryskiwany tędy. Tutaj też odkręcicie to kluczem płaskim. Widać ten tłoczek. Ja sobie te wszystkie części wykręciłem i zalałem benzyną ekstrakcyjną, żeby się odmoczyły troszeczkę. Już po chwili widać, że tutaj się zbiera delikatny syf, takie małe drobinki, więc wszystko ładnie odpada. Tutaj takie na razie grubsze, grubsze osady pospadały. Tutaj trzeba będzie to wyciągnąć jeszcze ten tłoczek. On troszeczkę ciężko chodzi, więc zrobię to małym śrubokręcikiem. Użyłem takiego śrubokręcika od telefonów. Jest tutaj tłoczek na wierzchu. On powinien łagodnie chodzić tutaj w środku, więc zaraz to wszystko powyczyszczam i zobaczymy. Tak o. Za ciężko to zdecydowanie chodzi, przez co może taki dźwięk wydawać kle- klepiący. Lepiej to przeczyścić, nic mi nie szkodzi. Wszystko się dalej odmaka tutaj w słoiku z benzyną ekstrakcyjną. Tych elementów nie chcę moczyć, bo są przewody i tak dalej, więc patyczkiem do uszu wyczyszczę na początku na sucho, a zaraz zamoczę w tej benzynie i jeszcze na mokro. Trochę to poleżało, zlałem benzynę. Tutaj widać na dnie te grubsze osady, ale zaraz zobaczycie tak naprawdę, jak wyłożę to na papier, jakie, jakie będą te, te brudy z tego. Tutaj doskonale to widać. Jeszcze to przedmucham i delikatnie wyczyszczę patyczkami. Teraz tłoczki aż same wypadają.
Składamy wszystko tak, jak rozebraliśmy. Wkładamy tłoczek, od dołu sobie zakręcamy tą stronę, która wtryskuje, wrzucamy tam sprężynkę i zakręcamy tutaj tą imbusową śrubą. Dwa tłoczki tutaj mają na, na powierzchni takie, taki brud i właśnie te dwa też ciężko chodzą tam w środku, więc delikatnie to papierem spróbuję zetrzeć ściernym, bo powinny wyglądać tak. Mam już wszystkie wtryskiwacze złożone, dodatkowo zaizolowałem tam, gdzie po prostu coś wychodziło. Pamiętamy, że zawsze zakręcamy gaz i sobie go wypalamy, żeby w resztach przewodów nie było gazu. Robimy to oczywiście przed ściągnięciem wężyków. Tutaj pokazuję, jak się zakłada. To dajemy w miejsce, w którym wężyk wchodzi w kolektor, właśnie tutaj, a to w wężyk, który wychodzi tam od wężów gazowych. Pamiętajcie też, żeby kolejność przewodów była odpowiednia. Ja tutaj mam oznaczenie, ale ono akurat nie pasuje, bo chyba coś pomieszałem, ale długość przewodów wszystko Wam powie. Wystarczy długość, ja wiem, które przewody gdzie były, więc nie ma żadnego problemu i wszystko tak sobie dopasuje. No i jest wszystko założone, można teraz odpalać. Zapomniałem, że <laughs> urwałem włącznik od gazu i chodzi cały czas na benzynie, ale zaraz to przyczepię <laughs> po swojemu i odpalę. Chodzi normalnie, mam wrażenie, że troszeczkę lepiej się zbiera, ale to tylko jest takie wrażenie, lecz dalej słychać takie bulgotanie. One tak bulgoczą, jakby to była V osiem. No, nie wiem, może o kolektor dotykają, jeszcze będę to sprawdzać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że komuś pomogłem. Zawsze to czystsze wtryskiwacze, może dłużej będą żyć. Na razie.